W Oświęcimskim Centrum Kultury prowadzony jest remont sali widowiskowej wraz z infrastrukturą towarzyszącą.
Oprócz tego, co będzie widoczne dla naszych gości, dla uczestników imprez organizowanych w tej sali, czyli nowe fotele, odnowienie ścian, parkiet, po cyklinowaniu i renowacji będą przeprowadzone także prace, które są mniej widoczne, ale które znacznie poprawią komfort odbioru tego, co się w tej sali będzie działo, czyli remont całych instalacji wentylacyjnych, instalacji grzewczych. Częściowo także wymianie podlegać będzie instalacja elektryczna w obrębie sceny. Będą także lepsze warunki dla występujących aktorów, wymiana częściowa podłogi na scenie, trochę urządzeń scenicznych będzie zamontowanych nowych, także nowy ekran kinowy i te przestrzenie, które są za sceną, czyli kieszeń sceny oraz ciągi ewakuacyjne, które są też mniej widoczne, ale one także będą odnowione i nieco zmodernizowane, dostosowane do obowiązujących przepisów.
Odnowiona sala widowiskowa w nowych fotelach pomieści prawie taką samą liczbę widzów, co dotychczas.
Zaledwie dwa miejsca mniej będą w sali. W tej chwili mamy pięćset dwadzieścia miejsc, po zmianie tych miejsc będzie pięćset osiemnaście. Fotele będą nowe, tak jak już mówiłam, mam nadzieję, że wygodniejsze, ale także będą zachowane większe, szersze przejścia pomiędzy fotelami, bo fotel, który wybraliśmy i który zostanie wyprodukowany do naszej sali, to jest fotel, który po złożeniu zajmuje bardzo mało miejsca, zatem przechodząc na przykład do środka rzędu nie trzeba będzie się tak bardzo przeciskać. Poza tym no, będzie to nieco inna kolorystyka, ale niewiele in-, zmieniona. No i mam nadzieję, że ogólnie estetyka sali zostanie odnowiona, aczkolwiek nie bardzo zmieniona.
Jedna z największych polichromii sufitowych w Europie, autorstwa Wita Kaczanowskiego, która jest bardzo cennym elementem sali widowiskowej Oświęcimskiego Centrum Kultury, została już dwa lata temu odnowiona przez samego artystę, a obecnie została dobrze zabezpieczona na czas remontu.
Po pierwsze, to nie było tak, że ja dostałem zlecenie, tylko były możliwości zaangażowania różnych artystów. I było nas paru, przedstawialiśmy naszą koncepcję, prawda? Ja przedstawiłem moją, która była kompletnie inna. Była po prostu parę abstrakcyjnych form przewijało się przez sufit. I które nie, na, na tyle abstrakcyjne, że nie było obecności w nim człowieka.
I wprowadziłem w błąd po prostu te wszystkie władze nasze socjalistyczne, bo oni zaakceptowali tamto, bo było bezproblemowe kompletnie. Po czym przyjechałem i zbudowano mi podłogę pod całym sufitem, czyli nikt nie mógł kontrolować i zobaczyć, co ja robię. I zrobiłem zupełnie co innego. Zrobiłem właśnie to, co macie. I do ostatniej chwili, przez, właściwie przez wiele lat, nie byłem pewien, czy tego nie zniszczą, nie zamalują. I był taki moment, był taki moment, było niebezpieczeństwo, że chcieli mi to zniszczyć i zamalować.
Wyłączenie sali widowiskowej z użytkowania nie wpływa na codzienną działalność placówki.
Nie organizujemy spektakli teatralnych, koncertów, które w tej sali zwykle do tej pory się odbywały. Ograniczyliśmy także działalność naszego kina, ale w sali kameralnej na piętrze robimy innego rodzaju pokazy i projekcje filmowe, także inne koncerty, mniejsze, o mniejszym, wymagające mniej specyficznych warunków.
Remont sali widowiskowej wraz z infrastrukturą jej towarzyszącą to koszt dwóch milionów trzystu tysięcy złotych. Miasto na ten cel otrzymało dwieście tysięcy złotych z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego.